Już niedługo na Stadionie Miejskim w Bielsku Białej odbędą się Mistrzostwa Świata FIFA U dwadzieścia. Warto przypomnieć, że Bielsko-Biała jest jednym z sześciu miast gospodarzy turnieju i rozegranych zostanie w naszym mieście osiem meczów. Pierwszy już dwudziestego czwartego maja, a ostatni ósmego czerwca. Z tej okazji warto przypomnieć nasze tradycje piłkarskie.
Przyzwyczailiśmy się już do tego, że pierwsze poważne granie w piłkę nożną w Bielsku datujemy na rok tysiąc dziewięćset siódmy. Jest ono związane z grupą zapaleńców z doktorem Edwardem Stonawskim i Rudolfem Jędrzejewskim na czele. Jednak ostatnio dotarłem do ciekawego artykułu, który każe nam tę datę przesunąć o rok.
Allgemeine Sportzeitung w numerze czternastym z szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, przedstawiając sylwetkę Artura Józefa Pichla, członka zarządu Austriackiego Związku Piłki Nożnej, informuje, że Pichl był jednym z założycieli profesjonalnej drużyny piłki nożnej w Bielsku już w tysiąc dziewięćset szóstym roku.
Klub piłkarski w Bielsku od samego początku był drużyną z charakterem, która na lokalnym podwórku była nie do pokonania. Właściwie tylko klub z Opawy podczas spotkań o mistrzostwo ligi miał więcej szczęścia i to on zostawał mistrzem.
B B S V grał z klubami z Wiednia, Budapesztu, Pragi czy Krakowa. Do Bielska przyjeżdżały najlepsze ówczesne kluby, jak choćby Rapid Wiedeń. To również w tym klubie grali piłkarze, którzy byli reprezentantami klubów ze stolicy. Najwyższa ich wygrana to szesnaście do zera z K S Preußen Ratibor. Najdotkliwiej pokonała ich Cracovia osiem do zera, a najbardziej nielubianym klubem był Deutschen Sportverein Troppau, który trzykrotnie sprawił, że B B S V musiało zadowolić się wicemistrzostwem ligi.
Siłą klubu byli nie tylko piłkarze, ale widzowie, którzy licznie przychodzili na mecze.
Dziennikarze z całej C K Austrii z podziwem podawali, że na mecz przychodzi nawet tysiąc dwieście osób, jak również podawali za wzór do naśladowania, gdy chodzi o kibicowanie.
Tutaj widzowie głośno i zaangażowaniem dopingowali swoich, ale potrafili też brawami nagrodzić pięknie zagraną akcję przeciwników.
Freie Schlesische Presse w artykule Fußball über alles, czyli piłka nożna ponad wszystko, pisał, co dzieje się w Bielsku i Białej, gdy gra B B S V. Jak się okazuje, w tych dniach czarno-niebieskie barwy nie tylko mieli piłkarze, ale całe miasto było w nie udekorowane. Kibice stosowne proporczyki wywieszali w witrynach sklepowych, a nawet prywatnych oknach.
Dzisiejsza oprawa Mistrzostw Świata do lat dwudziestu przypomina nam wielkie chwile sprzed ponad stu lat.